Krzysztof Skwarczyński, Iron Vlog po dwutygodniowej przerwie wraca na antenę. Do dzisiejszego odcinka postanowiłem zaprosić mojego redakcyjnego kolegę Tediego. Teddy siedzi tutaj, mam nadzieję, że go widzicie. Zaprosiłem Tediego, bo ktoś musi mi zasłaniać logo producenta laptopa. <laughs> Dobrze, lecimy. Obiecanki, cacanki, ciąg dalszy. Prawo i Sprawiedliwość ogłosiło swój program na wybory do Europarlamentu. Co oni tam naobiecywali? Mamy 12 punktów bardzo ciekawych i sobie je teraz tutaj no, obejrzymy, skomentujemy, tak? Punkt pierwszy. Europa wartości. Będziemy działać na rzecz powrotu Unii Europejskiej do wartości, które głosili jej twórcy i które miały stać się jej fundamentem. No więc ja się pytam, o jakie dokładnie wartości chodzi, bo jednak jest spora różnica między konserwatystą Churchillem, Chadekiem Adenauerem, a komunistą Altiero Spinellim. Natomiast no, podejrzewam, że chodzi o wartości takie, że po prostu no, jak ktoś za dużo zarabia, to trzeba mu zabrać i potem przekupić frajerów tymi właśnie ukradzionymi pieniędzmi. Ale takie wartości chyba już są w Unii Europejskiej. Dobrze, punkt 2. Europa rodziny. Obronimy prawa rodziców do wychowywania dzieci. <laughs> Tak, ja widzę właśnie teraz od kilku dni trwa afera w związku z deklaracją LGBTPZ+, zgodnie z którą dzieci mają być właśnie od czwartego roku życia już seksualizowane i uczone masturbacji, <laughs> więc nie wiem, jak to się ma do ochrony, czy do obrony prawa rodziców do wychowywania dzieci. Podejrzewam, że słabo. Do deklaracji LGBTPZ+ jeszcze wrócę. Numer 3. Europejskie wsparcie dla polskiej wsi. <laughs> No i kilka dni temu właśnie PiS pokazał, jak wspiera polską wieś. Były protesty rolników. No, rolnicy zrobili niezłą zadymę w Warszawie, znaczy oczywiście w pozytywnym sensie. Ja wspieram, tutaj kibicuję rolnikom i chcę, żeby mieli jak najlepiej. Ja generalnie chciałbym, żeby wszyscy Polacy mieli dużo zdrowia, szczęścia i pomyślności. Dobrze, czwarty punkt. Budżet Unii Europejskiej dobry dla Polski. Wynegocjujemy korzystny dla Polski nowy budżet Unii Europejskiej. No świetnie, brawo. Tak, to chyba są właśnie te wartości, które PiS chce tutaj odbudowywać, czyli właśnie im więcej wyżebrasz, tym lepiej, tak? A to, żebyś samemu coś zarobił, zbudował, stworzył, nie, <laughs> nie trzeba, na co, po co. My tutaj, jak im więcej zabierzemy sąsiadowi, tym po prostu jesteśmy lepsi. Numer 5. Europejski wspólny wolny rynek. Będziemy bronić równego traktowania polskich firm na europejskim rynku. Bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy. Ja chcę, żeby wszyscy byli uczciwie i sprawiedliwie traktowani. Problem w tym, że rząd w Polsce nawet nie traktuje uczciwie i sprawiedliwie polskich firm. Zamiast tego wspiera na przykład zagraniczne korporacje.
Zwalniając je z podatków, <laughs> a no te podatki, no taki biedny polski miś, no musi płacić bez gadania. No a jeszcze jak się spóźni jeden dzień, jak to mówiła pani Wasserman, wszyscy wiedzą, co się dzieje z przedsiębiorcą, który no jeden miesiąc spóźni się z VAT-em, tak? <laughs> No, więc to tak wygląda właśnie obrona polskich przedsiębiorców przez PiS. Bezpieczne granice Europy będzie numer 6. Będziemy nadal skutecznie zabiegać o bezpieczeństwo i ochronę zewnętrznych granic Unii. Znaczy, ja tu nie rozumiem dwóch rzeczy. Co to znaczy, że nadal i co to znaczy, że skutecznie? To znaczy, gdzie i kiedy PiS bronił zewnętrznych granic Unii? To znaczy, bo tutaj podejrzewam, że albo chodzi o sprawę imigracji i tutaj PiS w ogóle nie jest skuteczny, no bo do Europy przypływa sobie kto tam chce, <laughs> no i miliony już przypłynęły i do Polski też. To jak ktoś wam mówi, że PiS nie przyjmuje imigrantów, to to jest nieprawda. Setki tysięcy imigrantów do Polski rocznie przybywa i PiS nie ma z tym problemu. Ewentualnie może chodzić też o kwestię no, takiej ochrony granic przed innymi państwami, w domyśle oczywiście przed Rosją i też nie wiem, jakie tutaj ma sukcesy PiS, że chce to robić nadal i skutecznie. No, domyślam się, że chodzi o wspieranie dla projektu no, wspólnej armii europejskiej. No, więc może o to chodzić, no, trzeba byłoby dopytać. No, więc takie rzeczy wam proponuję właśnie PiS. Przypomnę, że PiS wspiera, popierał wiele, wiele razy projekt budowy wspólnej armii europejskiej, który no już całkowicie by nam odebrał suwerenność. No ale i to oczywiście nie przeszkadza PiSowi nazywać się, że to są patrioci, którzy no, wierzą w tradycyjne wartości. Dobrze. 7. Europa niezależna energetycznie. Dołożymy wszelkich starań, by zapewnić Polsce i Europie bezpieczeństwo energetyczne. Słuchajcie, uważajcie, bo jeżeli rząd obiecuje, że będzie dbać o bezpieczeństwo energetyczne, to w każdej chwili mogą wam wyłączyć prąd. <laughs> Numer 8. Ta sama jakość produktów w całej Europie. Będziemy walczyć o to, aby konsumenci w całej Europie byli równo traktowani i mieli dostęp do produktów i towarów tej samej jakości. Ja jestem jak najbardziej za. Niech konsumenci mają dostęp. Wydaje mi się, że mają, nie ma problemu. Jak wchodzisz do marketu, no to jest 100 tysięcy różnych produktów i możesz sobie wybierać. Te chipsy ci się nie podobają, bo jest w nich olej palmowy, no to sobie bierzesz inny i tutaj nie ma najmniejszego problemu. No, a nawet jak ci się nie podoba, to sobie wchodzisz na Allegro i sobie kupujesz przez internet chipsy albo cokolwiek. Więc no nie rozumiem, w jaki sposób tutaj PiS chce walczyć. Natomiast ja chcę zwrócić uwagę, być może faktycznie niektórzy mają problem z dostępem do produktów dobrej jakości, no bo jednak wybranie produktu dobrej jakości wymaga zatrzymania się na chwilę w sklepie na 10 sekund i przeczytania etykietki, a niestety czytanie jest w dzisiejszych czasach czynnością, która no zanika. <laughs> Dobrze, lecimy dalej. Numer 9. Europa równych szans. Będziemy zabiegać o likwidację podwójnych standardów w traktowaniu państw w ramach Unii Europejskiej. Spoko, fajnie, no tak, jak najbardziej popieram. Numer 10. Sprawiedliwa polityka klimatyczna Europy. Będziemy dążyć, by polityka klimatyczna Europy uwzględniała polskie interesy. Brawo, super. Numer 11. Zrównoważony rozwój, podstawa silnej Unii Europejskiej. Chcemy silnej polityki spójności jako podstawy szybkiego i solidarnego rozwoju Unii Europejskiej. Uwaga, co to jest polityka spójności, tak? Na czym polega polityka spójności? Polega mniej więcej na tym, że jeżeli są na przykład dwa miasta, na przykład nie wiem, jakieś tam Kujawiaki Dolne i Kujawiaki Górne, o tak, wyobraźmy sobie, i w górnych Kujawiakach ludzie są pracowici i dużo pracują i zarabiają dużo hajsu, a w Kujawiakach Dolnych ludzie są leniwi i nic nie robią całymi dniami, tylko piją wino, no to tym z Kujawiaków Górnych trzeba zabrać i dać pieniądze i dać tym, którzy mieszkają w Kujawiakach Dolnych. Na tym polega polityka spójności. No to są te słynne, tradycyjne europejskie wartości, które PiS chce wspierać. I 12 stopni legalnej imigracji. <laughs> Chcemy, by Europa pomagała w miejscach konfliktów. Sprzeciwiamy się nielegalnej imigracji. Oczywiście PiS się cały czas sprzeciwia nielegalnej imigracji, ale przy okazji wspiera legalną imigrację, bo tak jak chyba wspomniałem, albo nie, no, setki tysięcy imigrantów przyjeżdża do Polski każdego roku, no i to nie przeszkadza PiSowi się chwalić, że nie przyjmuje imigrantów. No, może tu chodzi o uchodźców, tak, bo to faktycznie PiS, nie, uchodźcy, poszli do domu, a imigranci zapraszamy, zapraszamy. <laughs> No więc to są właśnie obietnice PiSu. Lecimy do następnego tematu. Kenia wprowadza podobno karę śmierci dla kłusowników. No więc tak, wpadli na taki pomysł, ponieważ kłusownicy masowo polują i zabijają zwierzęta. Nosorożca białego swojego czasu prawie całkiem wybili. No, ale udało się go chyba tamtą populację jakoś odbudować. W każdym razie no, Kenia wpadła na taki pomysł, żeby właśnie tutaj zabijać ludzi, znaczy tak, ludzi za mordowanie zwierząt. Wydaje mi się, że to jest lekka przesada jednak, no ale z drugiej strony w Polsce no, zrezygnowano z kary śmierci nawet na wypadek wojny, więc <laughs> Więc jest to z kolei przegięcie w drugą stronę. W Norwegii na przykład facet zabił 70 osób i zamiast wisieć, no to siedzi sobie w luksusowym więzieniu, więc ja jednak bym tutaj, no jednak stwierdzam, że wygląda na to, że jesteśmy no 100 lat za, no nie powiem za kim, no bo poprawność polityczna, no <laughs> okej, następny temat. No, deklaracja LGBT, PZ+, afera trwa od jakiegoś czasu w Warszawie, ponieważ Warszawa właśnie ogłosiła taką deklarację, która tam zawiera różne fajne, ciekawe pomysły, no po prostu ta deklaracja polega na tym, że będzie się zabierać ludziom pieniądze po to, żeby na przykład właśnie jakieś tam ośrodki, takie hostele dla skrzywdzonych gejów powstawały, czy w ogóle ludzi LGBTPZ, no i różne fajne jakieś tam deklaracje, obiecanki, cacanki i tak dalej, no, ale zawiera też no, deklarację o wprowadzeniu edukacji seksualnej w szkołach dzieciom. Dzieci, które mają tam po 4-5 lat, będą się uczyć masturbacji, no i będą opowiadać o swoich różnych jakichś tam, jak sobie to wyobrażają i co tam chcą robić, jak i z kim, i będą się dowiadywały, że to można różnie, na różne sposoby. No więc ja sobie tak myślę, okej, jeżeli będą lekcje z masturbacji, czy będą też na przykład sprawdziany i kartkówki i nie wiem, tam na przykład mama się pyta Jasia, Jasiu, Jasiu, co ty oglądasz za film? A nie, mamo, ja się uczę do kartkówki, jutro mam kartkówkę z masturbacji, a to tak, to spoko. Tak, no i będzie, że na przykład, no Jasiu, jak było w szkole? No dobrze, z matematyki co prawda pała, ale ze stawiania pały piątka. <laughs> I się zastanawiam, czy na przykład pójdzie to dalej, że będą też studia magisterskie z masturbacji, jak rozumiem, tak? Będzie praca magisterska z trzepania kapucyna albo doktorat z bicia konia, z walenia konia, później habilitacja z dynamizacji ślimaka, no i na koniec tytuł naukowy profesora otrzymany oczywiście z rąk prezydenta. Więc no i tak podejrzewam, że może być. No i tutaj natomiast nie wiem, czy to przejdzie, bo na przykład pani Scheuring-Wielgus z Nowoczesnej no słusznie zauważyła w rozmowie w jednym programie, że no, jak miała 14 lat, to poszła do kościoła do spowiedzi i ksiądz ją wypytywał o szczegóły intymne z jej życia erotycznego, jak miała 14 lat, i mówiła, że to było dla niej bardzo nieprzyjemne doznanie. I no, generalnie no, pani Scheuring-Wielgus twierdzi, że no, nie należy z tak młodymi dziećmi no, ich tak seksualizować, <laughs> więc tak bardzo, bardzo mądrze pani Scheuring-Wielgus, domyślam się, że nie chodziło jej o krytykę deklaracji LGBTPZ plus, tylko oczywiście no, pojazd po kościele, no ale jednak <laughs> samo się zaorało. Tak bywa.
Tak sobie myślę, może jakby pani Wielgus w dzieciństwie miała taką edukację seksualną, no to by później no, była bardziej swobodna w rozmowach z księdzem u spowiedzi i by nie przestała chodzić do kościoła i do dzisiaj byłaby gorliwą katoliczką, tak?